Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Obiecałem, że do końca roku nagram jeszcze takiego vloga z krowami pod wiatą. No i dzisiaj chyba padł ten dzień. Jesteśmy świeżo po obrządku. I jak widać, dziewczyny bardziej wolą iść sobie do suchej słomy niż do jakiejś sianokiszonki. Pogoda jest fajna, bo w nocy było minus siedem, ale ta ziemia taka, że tak powiem, ściśnięta jest, nie ma takiego błota. I, i że tak powiem, nawet lepiej się cokolwiek robi, jeżeli się przejeżdża traktorem, czy, czy się po prostu idzie. Ja jeszcze trochę jestem na chorobowym, bo jeszcze nie mam dysku nastawionego. Ale przed samymi świętami już dysk nastawiony będę miał. Chciałem Wam też jeszcze pokazać, jak się ma byczek. Byczek, no świeżo, jak to się mówi, urodzony, no ale bryka sobie, dzisiaj będziemy go kolczykować. I tak sobie dziewczyny, że tak powiem, żyją u nas pod tą wiatą. Było trochę pytań, żeśmy z boksów przeprowadzili szery. Szery, o tutaj widać, ze słomą na grzbiecie. I biszkop. Biszkop też tutaj ogon tylko jej widać. Pokaż się, Szery. O, Szery sobie stoi. Trochę może się wyrobi. Szery już została zainseminowana, a biszkopt jest ustawiony, także przed świętami jeszcze będziemy też mieli różne, że tak powiem, takie zabiegi, jeżeli chodzi o weterynarza, bo będziemy mieli jeszcze trzy inseminacje, które są właśnie z ustawienia do, do zrobienia. Jeżeli chodzi o krowy, które miały zrzuty, to już są zainseminowane, bo zarówno e, księżna, jak i Dancia już są po inseminacji. Zostaw ją. Teraz tak naprawdę największą prowaderką pod wiatą to jest Everest, limuzynka, no i jeszcze Olunia trochę też tam e, szprycuje je. Ale najbardziej to mi się wydaje, że chyba tutaj e, Everest goni. Everest z limuzynką. A nie wiem, czy pamiętacie, w ogóle Everest to jest po Aście, a Asta przyjechała do nas razem z limuzynką. Tamta to była krowa, ona tak sztorcowała wszystkie, że nawet limuzynkę później to limuzynka w kącie stała taka. No i niestety musiała pojechać do czyjejś spiżarni. Co zrobić? Tutaj jeszcze jestem umówiony z kolego Przemkiem. Przed samymi świętami ma do mnie wpaść i będziemy wybierać obornik pod wiatą, ale też będę wybierał go raczej tylko to, co będę mógł zrobić ciągnikiem, bo jak będę świeżo po nastawieniu dysku, to nie będę chciał ryzykować, żeby na same święta mi znowu coś tam wyskoczyło.
No bo nie chcę po prostu, kurczę, teraz się też e, już przez ten tydzień trochę znacierpiałem. E, sporo obowiązków tu też spadło na Magdę, które ja robiłem, a teraz ona musi robić, że tak powiem, dodatkowo robotę, to co ja jeszcze tutaj robiłem, bo ja tak naprawdę to co przychodzę, to bardziej dla towarzystwa niż do dźwigania, bo jak coś podnoszę, to mnie po prostu zaraz ten dysk boli. Też się tutaj wyposażyłem jeszcze w pas, trochę w tym pasie jest lepiej, ale no ogólnie no nie jest za ciekawie. Tu już podjąłem decyzję, że na pewno ładowarkę będę musiał kupić, jeżeli będą krowy miały stać po prostu w tych boksach, to, to ładowarkę trzeba kupić, no nie ma mowy, bo zdrowie jest jedno, a teraz to, co ja się mówię, przez ten ostatni czas nacierpiałem, to po prostu chyba taki gwóźdź do wszystkiego, żeby tą ładowarkę sobie e, sprawić. Na pewno też będę chciał tą drugą wiatę skończyć. E, nie wiem, czy pamiętacie, żeśmy zaczęli robić, później ja ją powiedziałem, że nie będę jej robił na razie, ale będzie ją trzeba skończyć i albo boksy zostaną na same porody, a w ostateczności będą puste stały, ale zobaczymy, jak to będzie. Nieraz jest tak, że się planuje co innego, a później jest co innego i to tak. Tak jest. Sherry, pokaż się. Sherry jest w ogóle największa teraz ze wszystkich tutaj pod wiatą krów, jakie mamy, jeżeli chodzi o wysokość. No i chyba grubość to taka prawie jak limuzynka jest. Pokaż się, Sherry, chodź. O, tak. Sherry to jest fajna dziewczyna. Ona sobie, kurczę, tutaj chodzi, ona tutaj nie, nie boksuje żadnej. Czasem nawet jeszcze jest tak, że ona i biszkopta tutaj e, będzie broniła, bo jak one tam zaczynają sztorcować, to ona tutaj zachodzi drogę, żeby po prostu jej nic nie, e, nie robić. No i też biszkopt tak nie zawsze dojada, dlatego jak nawet dajemy kiszonkę z kukurydzy, to ktoś zawsze stoi właśnie po to, żeby ona sobie zjadła, bo inaczej to ją po prostu odganiają. No ale to co zrobić? No. Na razie tak jest. Miejmy nadzieję, że dziewczyny się troszeczkę ułożą. Na początku było słabo, ale teraz już jest dużo, dużo lepiej, jeżeli chodzi o te stanie właśnie i, i jedzenie. No, teraz już dochodzi do żłoba. Wcześniej się bała, musiałem e, że przysłowiowo za burtę wyrzucać, ale już jest dobrze, bo już teraz o i, i łeb potrafi wysadzać i tego. Najgorzej to tylko przy tej kukurydzy jest, dlatego zawsze tak z Magdą robimy, że po prostu ktoś stoi przy nich i sama Sherry z biszkoptem sobie je, bo inaczej to ta czarna to by tutaj taki porządek zrobiła przy kukurydzy, ona przy kukurydzy to straszne jest. Taki porządek robi, że to hej.
Ale nie będę was zanudzał, idę wam pokazać naszego byczka. Jesteśmy u Bessie i jest Bysiu. Ale powiem wam szczerze, że taki, jak się nieraz przyjdzie do niego, to on taki fajny jest, tak to sierść nastroszy, taki kudłaty. Trochę tylko tutaj ma coś wygryzione na górze, nie wiem od czego. Ej, malutki. Dzisiaj też e, będzie mu zakładany kolczyk. Akurat ma wpaść do mnie kolega na kawę taką przedświąteczną i powiedział, że e, kolczyki założy. Sam się nawet zaoferował z tym. Także dzisiaj będzie już zakolczykowany. I tak wygląda byczek, co ma trzy dni. Fajny taki cwaniak. Tutaj, tak jak mówiłem, niestety obornik był niewybrany, bo ten dysk mi wypadł i, i tu trochę tego obornika jest. No ale muszę się teraz jakoś przemęczyć. Zobaczymy, co jeszcze będzie po tym nastawieniu, bo jeżeli naprawdę będzie dobrze, to przed świętami będę przynajmniej chociaż trochę chciał ubrać, a jak nie, no to się okaże. No. Tak czy siak do nowego roku i tak to musi być wszystko wybrane, i tak to musi być wszystko wybrane, bo jest po prostu e, za dużo tego. Tak mały? Ej, chodź tu. Ale cwaniak, zobaczcie, taki kudłaty. Się śmieje do córki, że prawie jak te byczki na TikToku. Też takie kudłate jak są. Cwaniak. Chodzi tu lata, Bessie też ma mleka sporo. Wymie ma duże. O. Także powiem wam, że jest chociaż taka jedna mała, jak to się mówi, zadowalająca rzecz. No nie wszystko zawsze się musi psuć. Też tam niektórzy pisali mi, że, a, wam, że ja tam się narzekam czy coś. Nie, ja po prostu nagrywam to, co u nas w gospodarstwie się dzieje i dobre i gorsze rzeczy, no bo różnie to bywało. Tutaj widać właśnie, jak on ma takie jakby wygryzione i teraz nie wiem, czy ee, chodziły tutaj kury sąsiada i czy czegoś nie przyniosły, bo chodziły u mnie koło słomy i czy czegoś po prostu nie przyniosły. Tak się e, zastanawiałem, bo wczoraj tyle aż nie miał. Miał tylko od, o tutaj od tej strony, a od tej drugiej tego nie miał. A tu ma teraz taki plac. Ale zobaczymy, najwyżej powiem e, lekarzowi, żeby zajrzał jeszcze do niego, jak mm, przyjedzie do inseminacji. On wymiał Bessie, to widać jak jest. No brzmiały jak... Hej. On cwaniak chodzi, jak tutaj kukurydzy się wysypuje, on już tutaj przychodzi, on tutaj jeszcze patrzy, wącha. O. Siano kiszonka, bardziej nawet takie bym powiedział siano. Delikatnie może wilgotne, nie wiem jak to nawet ująć. W każdym bądź razie to był taki dosyć suchy towar zrobiony.
I mały przychodzi sobie chrupio. Tutaj teraz dobrze widać właśnie, co tutaj mu się zrobiło. Nie wiem, tak nieładnie na tej sierści to wygląda, bardzo nieładnie. Zastanawiam się, czy to mówię, coś nie było w tej kurcze słomie, jak te kury chodziły, ale to już nie wiem, może jestem przewrażliwiony. W każdym bądź razie coś trzeba będzie z tym zrobić. Byczek już jest zarezerwowany dla naszego kolegi Karola. Karol tak samo e, wziął, znaczy wziął, tutaj też sobie e, zarezerwował tego naszego B B i B B będzie byczek jechał e, zaraz po świętach, a tutaj między świętami a Nowym Rokiem, albo zaraz w Nowym Roku. Tak się z Karolem umówiłem, że po prostu on e, pojedzie. No a tego oczywiście będziemy odchowywać. Tego odchowamy, żeby też miał te trzy miesiące i tak, tak, telefon mi zjadła. Także miał trzy miesiące i Karol go dopiero weźmie, czyli tak można dopiero powiedzieć, że pewnie w okolicach marca będziemy go po prostu odsadzać. Jeszcze jedna krowa jest do wycielenia, także zobaczymy, co będzie. Fajnie, jakby był byczek, to by były dwa byczki w jedno miejsce. Także taki krótki, może nawet nie aż taki strasznie krótki, ale taki vlog informacyjny o zwierzętach, bo obiecałem, że coś takiego zrobię, a póki tutaj teraz jestem, że tak powiem, na przeciwbólowych i tak tego bólu już tak strasznie nie czuję, to mówię, nagram wam szybko, żebyście też przed świętami zobaczyli, jak u nas to wygląda w stadzie i przede wszystkim pod wiatą, bo jak pamiętacie, tu w tym boksie e, stał Biszkopt, a obok e, tu, gdzie stoi Sky, e, stała nasza Sherry. Także pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym vlogu.